Nie wiem, zaczynałam być w takim już słabym momencie, takim psychicznym, mentalnym. Ja wiedziałam, że ja wracam po tej kontuzji nadgarstka, że moje automatyzmy troszkę się zatarły. Wiedziałam, że potrzebuję grać, grać, a tego grania miałam mało, bo jednak dołączyłam dopiero po V N L-u do dziewczyn. I tak na dobrą sprawę ja wiedziałam, że ja nie jestem w formie, że ta piłka nie leci tak jak chcę. Jakby frustrowałam się sama, bo też należę do takich zawodniczek, że chyba nie wiem, czy był jakikolwiek mecz, może jeden, może dwa maksymalnie, gdzie byłam tak autentycznie zadowolona z siebie. Za każdym razem, po każdym meczu mówię, kurczę, to mogłam zrobić lepiej, to mogłam zagrać inaczej i ja miałam świadomość, że nie jestem. I tak się podkopywałam też trochę sama. No a do tego doszły jakby głosy z zewnątrz. Po którymś przegranym secie on tak się odwraca do mnie i mówi, dobra, jak mam przegrać, to chcę przegrać z tobą. Dawaj na boisko, nie? Mówię, dla mnie jesteś tutaj najważniejsza, masz... I ze mnie zdjął taką presję, a ja w głowie mówię, dobra, no teraz albo nigdy, na takiej zasadzie, no co gorzej być nie może. I wtedy już mi się trochę luźniej grało i super, że, że zrobiłyśmy tą kwalifikację.